Nastawiam. Nie chcecie wykorzystywać. Będzie miło. Później mi podziękujesz. Może masz rację. Rozerwę się i na chwilę zapomnę o nieprzyjemnych rzeczach. Polecili mi ten spektakl. Podobno widok tancerek zapiera dech w piersi. Nie obiecuj sobie za dużo. Masz obsesję na punkcie tej dzikuski. Chodźmy. Nic lepszego się nie kroi. Jestem ci wdzięczny. Zaprosiłem Cię. Nie mam ochoty. Święty Octavio zasługuje na rozrywkę. Życie to nie tylko praca. Idziemy. Zgoda. Co ci jest? Ta kobieta, która obok pana z laską, widzisz? O co chodzi? Jest piękna. Faktycznie jest niezła. Podejdźmy do niej. No chodź. Nie jest sama. Daj jej spokój. Czego pan chce? Pomylił mnie pan z kimś, czy kogoś zgubił?